Witam na kanale Smaczne Podróże. W dzisiejszym odcinku zabierzemy Was na pokaz kamperów, kampervanów oraz przyczep kempingowych. Pokaz organizowany przez Elddis Hymer Group, która określa się mianem lidera produkcji takich właśnie pojazdów i przyczep w U K. Jako że pracuję w tej firmie na linii kamperów, w miarę możliwości podzielę się swoimi uwagami. Zapraszam na odcinek. Zobaczcie, ile vanów. Ja buduję właśnie te kampery. To jest Autoquest C V osiemdziesiąt, baza na Fiacie Ducato. Na linii produkcyjnej wygląda to tak fajnie, ale po wszystkim... O, ktoś wyrzucił kubeczek jakiś nieładny. Lodówki są częściowo zasilane energią elektryczną, a częściowo, a zamrażarnik, chociaż nie wiem w tym modelu, jest gazowy. Fotele obrotowe w standardzie. Można sobie ten usiąść. Drabina do łóżka. Okno. Skylight, szyberdach. Od razu ma wmontowane siatki. Albo zasłonę. Kto co woli. No nie będę otwierał teraz. Tutaj jest okno na świat. Accordo sto pięć, najmniejszy z kolekcji, najmniejszy z linii. Te właśnie buduję ja. No szczerze powiem, że w realu po ukończeniu wyglądają <laughs> przyzwoicie. Na linii produkcyjnej tak fajnie nie jest. Kilka szyberdachów. Mają również zamocowane zasłony, siatkę. To samo na oknach bocznych. Mamy siatkę, moskitierę. Coś tu niedziałające. Nie działa. O, to działa. Zasłona. Kampery również na standardzie mają obracane fotele, zarówno kierowcy, jak i pasażera. Więc jest dodatkowa przestrzeń, lodówka. Tu właśnie jest bodajże lodówka gazowa. Wszystkie mają też panele, ale nie są one mocne, no nie oszukujmy się. Nie będę wam ściemniał. Szafa, antena satelitarna, no stolik, schowki, takie tam inne bariery. Cały panel sterowania, zasilanie, woda, światła.
Działają czy nie działają? Niestety nic nie działa, bo powyłączane bezpieczniki. No i łazienka całkiem sporych rozmiarów. Jest toaleta z opróżnianiem na zewnątrz. To jest sterowane elektronicznie. Tylko jeden mały przycisk. Kran, woda, włącznik. <laughs> Nie było się bez angielskiego włącznika. <laughs> Model sto dwadzieścia Accordo różni się po prostu układem, wielkością. Te łóżka się rozkładają. Nie wiem, czy dam radę, czy to w ogóle działa, czy nie działa. A nie, przepraszam. To jest ten model. Łóżko wysuwane. Te poduchy idą tutaj, więc duże łóżko dla dwójki. Wany różnią się często od siebie tylko wyposażeniem. Tutaj mamy kuchenkę zasilaną tylko na gaz. Do tego grill gazowy, no i lodówka w zestawie. Tutaj również zlew, obracane fotele, mniejsza łazienka. Nie będę Wam pokazywał wszystkich modeli, bo jest ich sporo. Modele do tego dzielą się na właśnie wcześniej wspomniane standardy, ale pokażę Wam jeden sto dziewięćdziesiąt sześć i sto dziewięćdziesiąt cztery plus Ankory, które są największe dwieście pięćdziesiąt. Tamte mają już na wyposażeniu ogrzewanie i inne bajery. Jeden z ciekawszych modeli, który mi się osobiście podoba, sto dziewięćdziesiąt cztery. Tutaj mamy duży bagażnik, nie wiem, czy otworzę, jest zamknięte wszystko raczej, ale jest wejście, rewizja od środka. Tutaj są dwa małe okna. Łóżko na piedestale.
O kurczę, to fajne.
No tutaj mi się podoba, chociaż okno mogło być większe osobiście i można było oglądać gwiazdy, nie?
No, tu, tu fajne jest.
No. Szafka.
No tylko, że to łóżko to trzeba być sprawnym, żeby tam wyleźć. No to już niesprawny nie jeździ kamperem.
Pod spodem mamy tutaj właśnie rewizję do bagażnika. Ach, nie widać tego. Pod łóżkiem schowki, jeden, drugi. Również pod podłogą rewizję. Całkiem dobrze wykorzystana przestrzeń. Pod spodem są siedzenia.
No i jak się tam na nich siedzi pod tym spodem?
Więc poduchy idą do góry. Tu się składa i wtedy jadą cztery osoby. Model dwieście pięćdziesiąt pięć Encore z ogrzewaniem. O to mi chodzi, patrz Agata. O, to jest fajne w tych modelach, że można sobie zasłonić.
To ma nic lepszego materiału, ale się tu z drzwiami, a gorzej jak w naszym
Jezus, połamie.
Wywal.
aucie.
A to wszystko się wydaje niestety kiepskiej jakości, nie?
Jest. Mi się wydaje, że to jest taka, że...
To
Nie da się,
No ale
nie jest.
nie da się zrobić, bo drzwi i spadają.
moim zdaniem lepsze... Moim zdaniem jest to lepsze rozwiązanie niż zasłony. Tu jest już większa lodówka z osobnym zamrażarnikiem. Kuchenka na prąd i gaz.
Na oba.
Elddis Encore dwieście osiemdziesiąt pięć. Jeden z największych, właściwie największy model, również z ogrzewaniem. Cena sześćdziesiąt siedem tysięcy funtów albo i lepiej, nie jestem do końca pewny. Czyli połowa dobrego domu albo, albo nawet słabej jakości dom.
O, dobra.
Kory mają to do siebie, że są już z ogrzewaniem.
To nie jest skóra.
No wygląda to naprawdę przyzwoicie. No nie jest to aż perfekcyjnie wykonane, nie oszukujmy się, bo robią to ludzie. A ludzie mają tendencję do popełniania błędów albo robienia czegoś na złość. Jak szef jest niemiły. Wiecie, że nie. Tutaj uchwyt na telewizor, wyjście na antenę satelitarną, gniazdka, włącznik światła, ładowarka dotykowa, no i duże, fajne okna. Tutaj mamy wyjście elektryczne dla kempingu, e, ogrzewanie. Tutaj podłączenie wody, gaz. Z drugiej strony gniazdko elektryczne, angielskie, wyjście na antenę. Można sobie wystawić telewizor. Do tego podłączenie na gaz, wywietrznik od lodówki. No i tak to wygląda. W tych modelach dwa siedem pięć i dwa osiem pięć okna są znacznie większe, przyciemniane. Większość kamperów ma swoją linię. Tutaj mamy ustawione autoquesty. Tutaj mamy Concerto, Avantgarde, Kompas. No jest, jest tego masa. Zaraz przejdziemy jeszcze do przyczep kempingowych. Idziemy do przyczepy kempingowej. Szczerze powiem, że nigdy nie byłem w takiej przyczepie i nie wiem, jak ona wygląda. Tutaj mamy trochę inne rozwiązania niż w kamperach. Taki prysznic śmieszny. Malutki, ale jest. Podwójne łóżko. Też jest ogrzewanie z tego, co widzę tutaj pod spodem. Tutaj dodatkowe łóżko rozkładane na dwójki. Okno fajne. Głośniki na standardzie. Więc otworzymy okno, zobaczymy, jak to wygląda.
Jak to działa? Cholera jasna. Chyba nie działa. O, działa. Dobra. Na przyczepach powiem Wam, że nie znam się wcale, ale większość materiałów jest taka sama jak do budowy kamperów. Najważniejszą rzeczą, na co musicie zwrócić uwagę, to łączenie kleju między wszystkimi plastikami. I to, co jest najtrudniejsze do zobaczenia, to dach. Yy, musielibyśmy mieć po prostu drabinę, żeby tam wejść i to obczaić. Pokażemy Wam jeszcze kilka innych modeli. Model sto osiemdziesiąt pięć chyba ma najlepszy układ, bo są dwa duże łóżka, jedynki. Yy, do tego toaleta na końcu. No mówię, wszystkie wyposażenie jest podobne. Najlepsze z tego magnesu, bo ciężko szafkę otworzyć. Bezpieczniki. W sumie w sto piętnaście jeszcze nie byliśmy, więc jest okazja. No mówię, mały kibelek, kuchenka w tym modelu. Trzy palniki gazowe, mały grill, mały piekarnik. No i fotele w standardzie obracane, dywany, wszędzie dywany. Troszkę inny panel sterowania, światła punktowe. No niestety elektryka jest wyłączona, więc nie widać. Szyberdach z opcją zablokowania. No i tak otwarty jest na maksa. Akurat trafiliśmy dzisiaj pogodę, więc jest fajnie, można pokazać. Teraz wracamy do vanów, które najbardziej nas interesują. Są znacznie mniejsze. Są robione obok mnie na linii. Ale wolę to, bo jest mniejsze, bardziej moim zdaniem powiedzmy zwrotne i, i myślę, że lepiej wykonane, ponieważ każdy kampervan składa się z paneli i później jest sklejony, wykończony. Nie mogę zdradzać szczegółów, obowiązuje mnie powiedzmy tajemnica zawodowa, ale takie niuanse jakieś może, może nie zwolnią, póki sam nie odejdę.
Tylko ten jeden mi się podoba, a ta reszta już nie ma tej nastawki dachowej.
Yy, tak, bo to, to jest zależy jaki model, nie? Bez namiotu to nie ma co.
Nie.
Łazienka jest inna, bo prysznic z toaletą. W niektórych kamperach również tak wygląda. Nie, na szczęście nie ma niespodzianki w środku. Okno. Okno jest malutkie. Wygląda tak.
No jest przyzwoicie, jest no fajne, fajne, wszystko fajne, tylko cena. Tutaj mamy stolik obrotowy, noga przymocowana na rzepach. Tutaj wyjmuje się zaślepkę na środku i wkłada się, tylko nie mogę zlokalizować blatu. Nie wiem, gdzie jest naprawdę. A to wygląda tak. Kolejny van, kolejny układ. Tutaj na przykład mamy taki stolik. Trzeba go zdemontować przed podróżą, ponieważ tu są dwa siedzenia, tu kolejne dwa. Moim zdaniem główną przewagą kampervanów nad kamperami, które są zbudowane z paneli i klejone, jest to, że kampervany są już fabrycznie pospawane i jedyne otwory, które są, to właśnie świetliki albo już zamocowane namioty. Na koniec odcinka jeszcze kilka przyczep. No mówię, wszystko jest bardzo podobnie wykonane, z podobnych materiałów, w podobnych kolorach. Różnica jest w układach, tak. Ta przyczepa kempingowa ponoć bardzo podobała się Agacie i teściowej. Mogą mi kupić. <laughs> O kurde, faktycznie. Wam powiem, że całkiem inny układ i tak inaczej, no. Dużo miejsca. Co prawda małe okno z tyłu, jedno z boku, ale tak intymnie, powiedzcie, że nie. Taki prywatny, prywatny lodge. I możecie ociąć się właśnie jakąś kurtyną zawieszoną, której akurat nie ma. Toaleta z prysznicem. Model, który chce kupić mi Agata, to Explorer New pięćset osiemdziesiąt pięć. Kampery i kamperwany bazują na dwóch markach. Peugeot Boxer dwa dwa litra w turbodieslu o mocy silnika stu czterdziestu koni mechanicznych oraz Fiat Ducato o mocy silnika sto czterdzieści lub sto sześćdziesiąt koni mechanicznych.
Jak zwykle na koniec odcinka zapraszam do subskrypcji i dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim stylu podróżowania, o kamperach, kampervanach, przyczepach kempingowych. W następnych odcinkach mam nadzieję, że pojawi się materiał z fabryki kamperów. Czekam na odpowiedź, na zgodę, więc trzymajcie kciuki, bo trafimy wtedy do fabryki konwertującej transportery. Mhm, mhm. Też jestem bardzo ciekawy, jak one wszystkie wyglądają w środku.